Prostowałem tak mocno moją prawą nogę, jak tylko potrafiłem. Natomiast to naprawdę dzisiaj był niesamowicie trudny dzień. Niektórzy mówią, że były tylko cztery odcinki specjalne. Okej, ale te odcinki specjalne miały ponad dwadzieścia kilometrów i naprawdę była to kombinacja chyba e, jednych z trudniejszych e, fragmentów nawet w całych Mistrzostwach Polski, więc e, no, łatwo było popełnić jakiś błąd. Na szczęście nam się udało bezbłędnie przejechać, no ale kolega Chuchała był szybszy. Natomiast jutro jeszcze, jeszcze jest długo, przepraszam, długi dzień i wszystko może się zdarzyć.
sześćdziesiąt procent na deszcz się zapowiada. Takie są przynajmniej prognozy.
Ja bym chyba wolał, żeby nie padało, ale jak już popada, no to trudno, to będziemy się ścigali po mokrym. No trochę kurczę, szkoda mi Łukasza Habaja, bo jechał świetnie. Liczyłem na to, że będzie wyrównana walka jak zawsze, właściwie przez cały zeszły sezon. I, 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 i zresztą tak samo było w Arłamowie. Pech. Tak czasami bywa, kapeć i cztery minuty w plecy. Ale jutrzejszy dzień pewnie znowu powita nas z zaciętą walką, nie tylko z Łukaszem. No, szko- szkoda, że to się tak trochę rozstrzeliło, bo e, nie ma satysfakcji jadąc, wiedząc, że nie wiem, mamy do faceta przed nami, e, nie wiem, kilkadziesiąt sekund, chociaż właściwie to nie, bo Grzyb jest kilkanaście sekund, chyba siedemnaście sekund z tego co pamiętam. Aczkolwiek on jechał od nas szybciej, to nie, nie, nie ma co mówić. No może jutro przyspieszę, ale zobaczymy.